To tam mogę już wam oddać waszą broń. I za, i za chwilę wam dostarczę te y, plany, a później materiały.
Dobrze, dobrze.
Dobrze, żmijo. Pójdź śledzić rozbitków, którzy idą w stronę tartaku. Mogę ci dać trochę złota.
Dziękuję bardzo. Robota będzie wykonana.
Tak ma być.
Dobra, pozbierałem trochę materiałów i przygotowałem wam plan do budowy tego statku.
Super.
O, dzięki.
Że to powodzenia życzymy.
Ja też wam życzę powodzenia.
Miłej pracy. Dobra, no to idziemy do bazy w takim razie, nie?
No. Bo według mapy tam ciągle musimy iść. Ciekawe, czy ten Kofikos już wróci z polowania.
No, nie wiem. On się jakiś podejrzany wydaje.
Nie wiem, tam nie wiem, tam starość czy coś odbiło. Samotność. Bo wszyscy tacy przyjaźni się na tej na razie wyspie wydają. Dwie osoby spotkaliśmy tylko. Dobra, zostaliśmy trochę tego drewna, nie wiem, czy to się wszystko przyda na statek. Weźmy może, rozbudujmy sobie naszą bazę. Czas czas może.
Mam trochę desek.
Dobra. A tu troszeczkę rozkopię, powiększymy to.
Ja tutaj dam więcej miejsca.
No, super, super. A ja bym już może tę ścianę trochę rozkopał z tej strony. O, tu bardzo dużo miejsca mamy jeszcze do wykorzystania budowy. Chyba weź troszeczkę powiększ to wszystko. Dobra, weź to już buduj. Ławeczkę naszą przesuniemy później. Jeszcze drzwi tutaj, proszę bardzo.
Dobra.
To chyba będzie dobrze tego miejsca.
A już ładnie to wygląda, lepiej o wiele. Mamy troszeczkę desek. Tutaj wypełnimy. Drzwi wstawię. Ej, coś tu jest!
Co, co, co?
Muruj to! Muruj to szybko! Chowamy się.
Kto to?
Aha, wyciągnij miecz w razie czego.
Co się dzieje?
Pan jest!
No, witajcie panowie. Ja jestem kupiec korzenny. E, możecie mnie wpuścić, bo chcę wam moją ofertę przedstawić.
Dobrze, dobrze, chodź.
No, wchodź.
Więc słuchajcie, zamknę drzwiczki, bo tu jakieś różne nieprzyjemności przyjdą. E, w nocy jest niebezpiecznie tu na wyspie. A więc słuchajcie, e, towarzysze, mam dla was najlepsze hity na najlepszej płycie. Po prostu najlepsza muzyka, jaka w ogóle istnieje. Importowałem ją z innej wyspy. No, cud miód malina. W dodatku macie dwa ciasteczka korzenne, pyszne, pyszne ciasteczka, łagodzą głód i tak dalej. Tutaj macie zegarek po mojej babci. Yy, srebrny miecz, którym możecie tam pozbyć się jakichś niebezpieczeństw oraz złote jabłko pełne niesamowitych wartości.
No to słuchaj, no, bardzo ciekawe przedmioty masz nam do zaoferowania, ale nie mamy czym zapłacić, no biedni jesteśmy bardzo.
Hmm.
Macie, widzę, że macie miecze jakieś takie kamienne, no to możecie mi tymi dwoma mieczami zapłacić za wszystko.
No.
No dobrze, dobrze.
Okej. A to za tylko jeden przedmiot, tak?
Hmm. No dobra, sprzedam wam miecz srebrny za dwa kamienne. Pasuje wam to?
No niech będzie, możemy, może być.
Może być.
Dobra, to macie tutaj miecz srebrny. No. Dziękuję bardzo panowie. Miło się z wami robi interesy. Żegnajcie towarzysze.
A chwila, chwila, ja mam jeszcze pytanie, bo te ciastka mnie zainteresowały. Za ile można je kupić?
Tak, no.
Bo mam pięć sztabek żelaza. Dwie wystarczą?
Trzy.
A może jednak dwie.
A może jednak trzy.
No dobra.
To dwie ja dołożę trochę zioła.
No dobrze, może być, jak najbardziej.
O.
Wziąłem to. Dobrze, dobrze. Dziękuję bardzo, proszę, macie dwa ciasteczka dla dwóch osób. Więc miło się z wami robi interesy, bywajcie panowie.
Dziękuję bardzo. Powodzenia.
Do zobaczenia. Wow. Chcesz ten miecz?
Ej, dobra. Dawaj ten miecz.
Masz.